Sponsorem audycji jest Bank Spółdzielczy w Lubaczowie oferujący kredyt we marzenia. W niedzielę 10 maja już po raz czwarty odbył się roztoczański międzynarodowy maraton, w którym udział biorą biegacze z Polski i Ukrainy. W tym roku uczestnicy pobiegli z Jaworowa, aby swoje zmagania zakończyć na mecie w Lubaczowie na rynku miejskim. Maraton jest fenomenem wśród biegów, ponieważ przekracza granicę Unii Europejskiej przez otwarte w 2013 roku przejście graniczne Budomierz-Kruszew. Чергово приймають місто Яворів Україна та Любачу Польща. Пункт перетину кордону Грушів Будоміш. Четвертий Росточанський міжнародний марафон Яворів-Любачів проходить під патронатом голови Львівської обласної державної адміністрації, маршалка воєводства Підкарпатського, генерального консула України. Управління молоді та спорту у Львівській облдержадміністрації, Яворівської райдержадміністрації, Яворівської районної ради, Федерації легкої атлетики України. Організаторами заходу є Львівська обласна державна адміністрація, Яворівська державна адміністрація, Яворівська районна рада, повітове старостатство у Любачеві Республіка Польща, співорганізатори. Міста та місцеві ради Яворівського району та Любачівського повіту просимо покласти квіти від учасників та організаторів четвертого Росточанського марафону Героям Небесної Сотні та загиблим воїнам антитерористичної операції на сході України. Та перед цим шануємо їх пам'ять хвилиною мовчання. Дякую. Квіти покладають Юзеф Колодій, Любачів та Юрій Кміть, яворів. Просимо. Пані та панове, шановні учасники 4-го росточанського марафону Яворів любачів шановні наші гості, шановні яворівчани, щиро вітаю вас на сьогоднішньому марафоні. Сьогоднішнє свято в нас також асоціюється з так, вийшло, що сьогодні ми святкуємо День матері і всіх жінок, всіх матерів. Хочу привітати сьогоднішнім святом, побажати всім здоров'я, побажати достатку в сім'ях, побажати миру. Цей марафон також є марафоном миру, марафоном, який за допомогою популяризації спорту, фактично, ми б ми б хотіли все-таки донести до всього світу, що Україна прагне зберегти свою цілісність і Україна. Хоче, щоб на її землі запанував мир. Також найбільше сьогодні хотілося привітати самих учасників марафону, Вважаючи, зважаючи на те, що цей марафон є вже четвертий, хотілося щоб він продовжувався фактично і відбувався ще довго, довгі-довгі роки. Всім хочу побажати перемоги. Звичайно, хай переможе найсильніший. найсильніше. Do słowa zaproszę предстаwnik województwa Pitkarpackiego, kuraktor oswy Jacek Wojta. Dobry. Bardzo się cieszę, że w dniu dzisiejszym po raz kolejny mogę uczestniczyć w tym wspaniałym przedsięwzięciu. O 42 km 195 metrów to jest osiągnięcie dla każdego człowieka. Mam nadzieję, że dzisiaj przy uczestnictwie szanownych organizatorów, czyli władz owodu Jaworowskiego i miasta Jaworowa i starostwa Lubaczowskiego wraz z przedstawicielami władz. W imieniu Pani Wojewody Małgorzaty Chomycz-Śmigielskim i swoim własnym życzę Wam wszystkim sukcesów w postaci przebycia tej trasy maratońskiej i przy tej... Miejmy nadzieję do końca sprzyjającej, chociaż Maratynczykom nie zawsze to taka pogoda sprzyja sukcesu na mecie w Lubaczowie, ponieważ tam też czekają niespodzianki, które, o których mówił pan starosta tutaj przed biegiem sukcesu powodzenia, spokojnego biegu i abyście wszyscy 177 jest startujących dobiegli. Domety, list, e, przekażę Panu Staroście e, z wyrazami szacunku dla wszystkich, którzy przyczynili się do tego, że ten dzisiejszy dzień jest sukcesem. Zarówno strony polskiej, i ukraińskiej, i niech to to zrozumienie między naszymi dwoma narodami dalej się rozwija. Wszystkiego dobrego. Stoimy na pięknym rynku w Jaworowie na starcie do czwartego roztoczeńskiego międzynarodowego maratonu, w tym roku z Jaworowa do Lubaczowa. To, co wyróżnia ten maraton, to to, że jest to transgraniczny, i wysłuchaliśmy przed chwilą hymnów Polski, Ukrainy i Unii Europejskiej. Jest to jedyny maraton, który przekracza zewnętrzną granicę Unii Europejskiej i to go właśnie wyróżnia. Cieszę się bardzo, że w maratonie z roku na rok bierze coraz więcej chętnych i udział. W tym roku uczestniczy prawie 170 maratończyków. W tamtym roku było tylko 70 kilku. Na starcie w imieniu własnym, w imieniu pana starosty Józefa Michalika, w imieniu zarządu powiatu, organizatorów ze strony polskiej chciałbym Życzę wszystkim sukcesów w walce z czasem i własnymi słabościami. Chciałbym życzyć również satysfakcji na, mety, na mecie i niezapomnianych wrażeń i emocji sportowych na trasie maratonu. Jeszcze raz życzę wszystkiego najlepszego i powodzenia na trasie. Serdecznie witam mieszkańców Jaworowa, witam sportowców, witam wszystkich i zapraszam na miejsce startu. Skąd udamy się? Na naszą najpiękniejszą trasę, najładniejszego maratonu Europy, który wjedzie z Jaworowa do Lubaczowa. Życzę wszystkim jak najlepszych nośności na asfalcie, na drodze, żebyśmy się spotkali za rok, ale w drugą stronę 8 maja. Tu przybiegniemy do Jaworowa. Przechodzimy na miejsce startu. Transgraniczny charakter imprezy ma na celu niesienie radości sportowego współzawodnictwa, promocję aktywności fizycznej i ukazanie piękna roztoczańskiego terenu. Czwarty Roztoczański Maraton Jaworów-Lubaczów został wpisany do ligi festiwalu biegów Forum Ekonomicznego. Trasa biegu wynosi 42 km 195 m, a każdy uczestnik zostaje uhonorowany na mecie pamiątkowym medalem. Puchary przyznawane są za zajęcie trzech pierwszych miejsc w klasyfikacji generalnej mężczyzn i kobiet oraz w kategoriach wiekowych. Puchary otrzymują również uczestnicy sztafety. Się trochę Szczerze mówiąc warunków w pogodowie, bo myślałem, że będzie bardzo gorąco, chociaż fajnie było po stronie ukraińskiej, gdzie fajnie, było słońce, było, było pod chmurkami i na lekko po wiaterek, bardzo fajnie się biegło. No, gorzej już było po 30 km. niestety trochę już mi nogi y, były bardzo, bardzo zmęczone, więc czułem, czułem y, wcześniejsze starty, które miałem y, dwa tygodnie wcześniej i tydzień wcześniej, także regeneracja była dosyć krótka, ale cieszę się, że dobiegłem na takich tak zwanych oparach sportowych do mety. Jestem bardzo w bardzo dobrym zniku, bądź co bądź. E, bardzo dobry. A jak dla mnie? się przygotowywał do tego maratonu? Przygotowywałem się przez cały okres zimowy e, w miarę możliwości, bo wiadomo, że pracuję i nie zawsze były, był czas na to, ale z dużą wyrozumiałością rodziny, żony, szczególnie, która mi, też, też mięsko mi kibicuje, ale też miałam swoje obowiązki domowe, udało mi się jakoś w miarę przygotować do tego sezonu i, i wydaje mi się, że. No i w tym roku zrobiłem że popracując swój w maratonie Orna Warszawa. Dwa tygodnie temu z czego się bardzo cieszyłem. No dzisiaj był tylko bieg na przebiegnięcie, więc nie liczyłem do jakiej, na jakiś rekord życiowy. Trasa była trudna, pagórkowata, dużo kamieni, kamienia, piasku na trasie, więc tutaj do siebie nie mogłem dużo wy, wy, wymagać, bardziej, że jestem na zmęczeniu. Więc teraz tylko odpoczynek, odpoczynek, jeszcze raz odpoczynek. A rok temu znalazł się Pan w pierwszej trójce, tak? Tak, rok temu byłem drugi, ale niestety dzisiaj elita była mocna, trzup cały ukraiński, więc no chłopcy poza, poza zasięgiem. Czyli konkurencja duża. Chociaż y, czwarty czy piąty zawodnik był tutaj y, w tamtym roku trzeci za mną, także... No, ale niestety było zmęczenie, które przeważyło szale na tym, że jestem po prostu trochę dalej niż, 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 niż rok wcześniej. To trudno. Taki jest sport, I raz się wygrywa, raz się przegrywa. A jak Pan w ogóle podsumowałby tą imprezę? Czy jest to fajne wydarzenie, które yy, warto kontynuować? Bardzo fajne. Myślę, że bardzo integrujące panarody, zbliżające ku siebie. Myślałem bardzo blisko siebie, zupełnie dwa inne światy. Tutaj, tutaj bardziej Europa, tam bardziej jeszcze, jeszcze. jeszcze jest inaczej, tam trochę się czas zatrzymał jakby trochę. Ale bardzo miło i przyjemnie się potrzebnie biegło tak samo. Także coś innego, coś wyjątkowego jest ten bieg pod, pod tym względem. Będyk Andrzej Romanowicz. Jak wrażenia pobiegły? Jak się podobało? Podobało, fajno było. pogoda normalna. Nefarało. Dobrze. A jak konkurencja? Konkurencja, no taka, nie jest silna. Dziękujemy A kiedy raz bierze pan udział w biegu? E, 10 kilometrów pierwszy raz. Dzień dobry, wolę się Eduard Hapak, przedstawiam Ukrainę, miejscowość Użgoród. w Aleksandra Kuzyna z Kijowa. E, Przebiegł pan na metę jako pierwszy. Jak wrażenia? E, no wiecie, zwycięstwo to jest zawsze jako najprzyjemniejsze z tego wszystkiego, co było na początku, bo wychodzisz na maraton i nie wiesz co że będzie czekać po 30-35 po km. Ta meta była skwela, była jako super wzbudzona i to zadowolenie było po prostu super. A który raz Pan bierze udział w tym maratonie? O, tutaj biegał pierwszy raz, o, ale o, do tego już ma zbiegnąć tych 5-6 maratonów. Także ale to w to roku sam tak zdecydował, że taki maraton, jak on dzisiaj przed startem, że z Ukrainy w Polskę to jest jeden, akon w Europie, nie? że kiedyś jest granica. Także chciał to spróbować, żeby takie, no, ten ten maraton, maraton, żeby było nieco takie na na pomienku, że biegała się z Ukrainy jako do Polski. Jak pan się przygotowuje do, do tych maratonów? Hmm. O, przygotowanie no wiecie, jest ciężko, dlatego że przygotowanie na piątku, na dziesiątku jest nieco łatwiej, mniej kilometrów trzeba biegać, mniej jako trenować, ale do maratonu trzeba, wszystko, trzeba więcej tak tego nabiegać, żeby potem jako zdecydować na 42 km, żeby dobiegnąć wobec do mety. A jak pan ocenia formę innych zawodników? No mogę powiedzieć, wiecie, że jest tak, że tutaj to w to roku było czwarty, o, czwarty tak maraton. Także jeden rok się biegnie z Polski do Ukrainy, drugi biegnie z Ukrainy na Polskę. I ja mogę powiedzieć, że myślę tak, że ako na przed startom że minły rok było 70 zawodników, to w to roku już 140, że konkurencja była o wiele więcej, nie? I powiedać także, że z Polski do Ukrainy to troszkę łatwiej biegnie, bo to jest troszkę skopsa, a to ta była trasa z Ukrainy do Polski troszkę taka narośniejsza, troszkę ciężka. Czyli jednak lepiej startować z Polski. Tak, tak. Troszkę jest jako bo więcej biegniesz do gór, z górki do nie? Bo tutaj troszkę więcej pod górę biegniesz, tak. A tak jeżeli chodzi o emocje, to lepiej się biega na swoje tereny? Wiecie, jak jest dobrze przyprawiony i nie możesz nic gdzie biegniesz.